Cześć, witajcie. Dziś mamy dwudziestego czwartego luty. Ja swoje warzywka wysiałam dziesiątego dokładnie. I tutaj, jak widzimy, już są papryczki yy, przepikowane. Dosłownie ze cztery godziny temu pikowałam moje papryczki. Yy, tutaj widzimy w tych większych doniczkach i tutaj chyba jeszcze trzy. To są papryki, to jest papryka czerwona słodka. Co ja tu jeszcze mam? Tutaj mam pomidorki. Są cztery. Wysiałam je tak z ciekawości, czy, czy jeszcze z tamtego roku nasionka mi wzejdą. Okazało się, że wykiełkowały wszystkie cztery i no niech sobie rosną. E, Tutaj trzy pojemniczki to są, to jest papryka chili. E, Tutaj dwa pomidorki, zaraz je dam bliżej. I te dwa pomidorki to są jedyne, które mi wzeszły z całej paczki pomidorków z AliExpress. Są to jakieś inna odmiana, inna takiej, no ja jeszcze nie widziałam, zobaczymy, co z nich będzie, jestem bardzo ciekawa. Szkoda, że tylko dwa, ale no może to i dobrze. Sprawdzimy, zobaczymy. Jak coś będzie warte uwagi i godne polecenia, to na pewno wezmę nasionka na kolejny rok, jeśli nie, to nie. I to są moje przepikowane warzywka. Przepikowałam też, bo musiałam, inaczej jeszcze bym tego maleństwa nie ruszała. To są selery korzeniowe, tak, korzeniowe. Tutaj wsiałam sobie jeszcze gruntowy pomidorek i pomidor bawole serce. Tutaj mam słabiutkie pory. Tutaj mam jeszcze seler. Jeden jest chyba, tak, ten jest korzeniowy, a te dwa są naciowe. A tutaj, słuchajcie, ja posiałam sobie paprykę, którą kupiłam w Lidlu.
O, tak będzie wyglądała. To jest papryka słodka, długa, czerwona, przepyszna. Mam nadzieję, że plony będą równie, równie smaczne. Sporo tych nasionek, znaczy chyba wszystkie, może nie wiem czy wszystkie, ale bardzo ładnie wzeszła. W każdym bądź razie bardzo ładnie wzeszła. Tu jeszcze mam pomidorki też z zeszłego roku gruntowe. Sprawdzałam, czy wzejdą, wzeszły i też pewnie je przepikuję. Nie będę, nie będę już yy, siała kolejnych. Więc tak to mniej więcej wygląda u mnie na dzień dzisiejszy. I niech sobie dalej rośnie. Mam jeszcze w planach posianie innych pomidorków, ale to no myślę, że nie ma co się spieszyć. Do końca miesiąca jeszcze mam czas. Spokojnie. Papryka wymaga dłuższej, żeby wcześniej ją wysadzić, ale pomidorki niekoniecznie. A to, kochani moi, kochani moje nasionka, które zamierzam wysiać albo już wysiałam. I wysiałam już sałatę lodową, oczywiście pod folię. Pod folię też wysiałam w skrzyneczki kalafior. To jeszcze nie wysiane. Pod folię z skrzyneczki wysiałam też kalafior taki zielony. Zobaczymy, co nam tutaj się uda wyhodować. Wysiałam już do gruntu kalarepę gigant. Uwielbiamy kalarepę, naprawdę jest bardzo, bardzo smaczna, zdrowa i w ogóle. Wysiałam też do gruntu już pietruszkę. To jest chyba z zeszłego roku szczypiorek i też zamierzam go wysiać, ale no może w tym tygodniu. A aha, co jeszcze tutaj mamy? Rzymską sałatę wysiałam też pod folię.
Pod folię w skrzynki wysia-, wysiałam też kapustę. Najwcześniejsza głowiasta. I co my tu jeszcze mamy? E, tak, marchewka to jest na e, taśmach zrobiona. Ogórka to na razie nie będę wysiewała, bo to jest ten folię pod, do gruntu. To jeszcze to nie jest do tego. Mam ochotę spróbować tej oberżyny, wsiać oberżynę. I chyba za chwilę to zrobię w doniczki. Szpinak nowozelandzki, bardzo fajny. I tu jest szpinak zimowy, olbrzym. Już w tamtym roku wysiewałam, bardzo ładnie powschodził, bardzo, bardzo plenny, bardzo, no sporo, sporo miałam szpinaków w tamtym roku. Mimo że posiałam go tylko jako już pod koniec lata. Bób, bób późny wsieję później, a bób wczesny już wsiałam. Na pewno za chwilę też wysieję takie pomidorki gruntowe. To są takie chyba koktajlowe, małe. Zaraz muszę doczytać na, na, na odwrocie. I kochani, w tamtym roku też wysiałam mm, kapustę pak choi. Naprawdę pięknie urosła, nie spodziewałam się, bardzo smaczna do surówek. No fajna, bardzo fajna. W tym roku też odrobinę zasieję, tak no, żeby było coś innego. Papryka, papryka, tak, to jest papryka pomidorowa w kształcie pomidorka. Też na pewno wysieję zaraz w, w skrzyneczkę. Tu mam taką paprykę słodką, już też mam wysianą w skrzynce. Co tu jeszcze mamy? Rzodkiewka oczywiście jest wysiana już w, no, pod folią. Cebulka też wysiana pod folią. Reszpon, roszponka to jeszcze nie wysiewałam, koperku też z zeszłego roku i wysiałam też groch. Wysiałam i wysiałam te wszystkie warzywka do gruntu ym, chyba dziewiętnastego, dwudziestego, pod koniec, o, chyba dwudziestego lutego, tak, czyli jakieś trzy cztery dni temu. Yy, co mam jeszcze w planach? A, dostałam taką fajną mieszankę yy, Pszczela łąka. I mam też zamiar ją wysiać tak między drzewkami. Może gdzieś zrobię miejsce. Co tu jeszcze? W tym roku na pewno wysieję patisona. Nie mam pojęcia, co z nim będę robiła później, ale to się będę martwić, jak już urośnie. Cebulka do wysiania. Do wysiania w tym roku kukurydza też. Groch. Zobaczymy. Ogórki sałatkowy. To jeszcze za wcześnie. Tutaj mam, to jest, to jest, to jest pietruszka naciowa. No, też trochę później. Na pewno będzie mnóstwo y, rzodkiewki, przeróżne rodzaje. I taka, i taka, bo u nas rzodkiewka jest po prostu uwielbiana przez wszystkich. Tu mam jeszcze buraczki takie, buraczki takie. I tu jeszcze inne. I kolejna kukurydza też wysiejemy. Tutaj mam, kochani, kalarepę fioletową i też powinnam zobaczyć, kiedy ją wysiewamy. Wysiewamy ją w kwietniu, czyli <laughs> znając moje, pewnie gdzieś marc, pod koniec marca nie wytrzymam dłużej pewnie. Cebula siedmiolatka też wysiejemy, no według, według tam tych instrukcji. Na pewno w tym roku będę siała fasolkę szparagową, jedna, druga, trzecia. Tutaj jeszcze będzie czerwona cebulka. O, i maciejkę, którą bardzo lubię. Och, piękny zapach. Na pewno będzie też rzepa. Rzepa biała. Tu jest jeszcze rzodkiew typu murzynka, czyli czarna. Na pewno wysieję obydwie. Nie, nie dużo, ale na pewno chciałabym wypróbować smak jednej i drugiej. Yy, kabaczka. Yy, kolejna, kolejna yy, rzodkiewka. Patrzę, co tutaj jest. Yy, malinowy gruntowy. Yy, pomidor malinowy gruntowy.
To jest właśnie ten, który już wysiałam na próbę i on ładnie rośnie. Marchew kolejna. Nie wiem, czy jeszcze mi gdzieś się uda wetknąć, ale jeśli tak, to dynie ozdobne. I co jeszcze tu mamy? Fasola taka fioletowa. Fajnie będzie wyglądała. Pietruchę to będzie później, bo ta jest chyba późna pietruszka. No i bób, yy, bób. Może jeszcze za jakiś miesiąc wysieję kolejną paczkę. Także, a i tu jeszcze mam kolejną paczkę maciejki. Także nasion mam mnóstwo. Nie wiem, gdzie ja to wszystko pomieszczę. Jeśli nie u siebie, to do sąsiada pójdę siać. Zobaczymy. No i to by było tyle, kochani. Taki mam plan. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. Jak na razie y, warzywka fajnie sobie rosną. Tu jeszcze czeka mnie przepikowanie właśnie tych papry, y, papryki tej czerwonej długiej. Pora. Muszę jednak wynieść chyba obydwie doniczki do folii, bo tam mam dwie doniczki pora i zdecydowanie ładnie, ale piękne słońce wyszło. Zdecydowanie ładniej rośnie. No i poczekam z tym selerem jeszcze do pikowania jeszcze z tydzień, dwa, może nawet więcej, bo ten sobie tutaj świetnie radzi. Także tak to wszystko wygląda. Tutaj jest malinowy, tu jest gruntowy. No i niech rośnie. Plan mam ambitny, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i to by było na tyle. Żegnam się z Wami, kochani. No chyba że jeszcze skoczymy na, pod tunel foliowy zobaczyć tą rzodkiewkę. To już się ubieram i wychodzę. No i tak jak mówiłam, pod folią tutaj wschodzi mi rzodkiewka. Tu jeszcze jakieś kwiatki. Zaczyna też tutaj wschodzić sałata, ale bardzo słabo. I na razie nic tu więcej się nie dzieje. Aha, jeszcze został, przezimował mój mieczyk z AliExpress, jedyny, który, ym, który mi wyrósł. Przezimował i na wiosnę go przesadzę gdzieś do ogródka. I to wszystko tam dalej jeszcze też rzodkiewki y, posiałam trochę później oczywiście, żeby nie były wszystkie w jednym, w jednym czasie. No i tak to mniej więcej wygląda u mnie w foliaczku. Ziemia niech sobie odpoczywa.
Do pomidorków, do ogórków. A tu w skrzyneczkach yy, cebulka jest. Tutaj też coś wsiałam, ale już nie pamiętam. Tam mam napisane na pewno gdzieś. No i to by było tyle. Żegnam się, kochani, z Wami. Trzymajcie się ciepło. Cześć.